Ja będę z takimi lagami jechał przez całą drogę, to ja nie wiem, czy
On ma taką
Co ty masz za...
będę...
Co on ma za przyczepę?
przyczepę.
To.
Moralek.
To jest? To jest jak, jakby tamten mnie wywalił i dałem ten.
Co?
Co ty masz za przyczepę?
Zmień to.
Co on wziął?
Ja się teraz Jezu.
On ma normalną od ciężarówki.
No bo nie zamienił.
Ty, co ty tam masz?
Gdzie, to, gdzie on jest?
No patrz, jaką naczepę on ma.
Ja go nie widzę. Ach.
O kurde.
Kurde.
Co ty tam? Tu, jak ty jedziesz?
Przez barierkę przejechał. Ty. Go tą mapę wcięło.
Ty u mnie...
Już, już się wywaliłem.
No wywalił się na pierwszym zakręcie.
O kur...
Mapę. Szwagier, ty byłeś pod mapą przez chwilę.
No u mnie ty też.
Dobra.
Dobra, Fortix, jedziesz.
Czemu ten... Co tu się dzieje?
Co? Ej! Czemu on jechał pod prąd u mnie?
<laughs> Co tu się dzieje?
Miałem wypadek.
Eee, u mnie... Ja nie wiem, tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
<laughs> Co tu się dzieje?
Ej, co jest?
Wywaliło mnie. Ja się pod prąd mnie tepło.
No, bo...
Eee,
Kurde!
Coś tu robisz? Co ty zrobiłeś?
co ty tu robisz?
Co ty zrobiłeś?
Gdzie my jedziemy?
Gdzie ty jedziesz?
Ja w ogóle dzieje?
No bo mi przez chwilę pokazało, że jedziemy w drugą stronę.
Dobra, jedziemy.
Ja się łamę po prostu.
Nie. To snajper mnie całego zniszczył.
Kurde.
Jak w ogóle jedziecie? Jak wy jedziecie?
Dobra.
Bo mi nie zauważyłem.
To,
Ty,
Kurde!
to
Ja też jechałem szybciej.
Janusz, bo... Bo ty... Bo mnie...
Kurde!
Bo mi... mi
Jeszcze w niego wjechałem.
jak, jak co to zajedziemy?
bo mi...
Jaki, jak orki?
Trucksbook ma.
Ej, coś to robi?
Kurde no, jak oni jeżdżą.
To i nawet no. Ja to jedę, no.
Ulotni. I kolejni, no nie wierzę.
Dobra, środkiem wyprzedzam.
Jak to to zobaczymy się, bo tam rowery
O, o kurde.
Co to jest?
Co tu się dzieje?
Gdzie?
Te boty się zderzyły ze sobą.
Trzymajcie się mnie po prostu, to będziecie wiedzieć.
Dobrze, dobrze.
Ograniczeni.
Dobra, w prawo. O kurde! Cholera jasna!
Ja jedziemy też.
Co się stało?
Nie wyrobiłem na zakręcie.
No, będzie bardzo spokojnie jechać, bo nie dojazdę.
Kurde! Co jest?
Nie dojazdę.
Kurde, to mnie trzepnął! Zabiję!
Co jest?
Co się tam dzieje?
To mnie trzepnął.
Kto we mnie uderzył?
pięćset, czterysta, dobra.
czterysta. Dobra, to jedziemy.
Ile trzepnął tam na mnie, no.
A gdzie ty jesteś?
On gdzieś tam w tyle daleko.
Wypiłem to drewno.
Dobra, to chwilę
On już jedzie.
Bugują.
poczekamy jeszcze.
Boty się bugują.
Wiecie co, najlepiej stąd wyjechać, bo tu taki korek, że...
No.
To ja tutaj pojadę tu.
Boty się bugują.
Bo tam potem nie wyjedziemy.
Dobra, poczekamy, bo on już blisko. Co ty?
Kurde! No coś ty zrobił!
To jeździ blisko no.
Snajper się wywalił.
Bo ma
Dobra.
Szwagier nie będziemy.
źle. No, bo, bo ja mam najpierw
Ja ci powiem na koniec końcu, Kasia, to jak tobie materiały, wiesz, do papierów się w porządku, to ty masz już
Kurde.
Szwagier pod prąd.
niż potem, nie?
Czekaj, bo ja muszę się tepnąć.
Pogróż.
No i dobra, dobra, no to na razie. No.
Nie mogę się nigdzie tak.
Dobra, jestem już za wami.
Ja muszę się odpolować do serwisu.
Mocy.
Fortix. Co to za korek, kurde?
Co we mnie?
Kurde, silnik mi się wyłączył.
<laughs> Fortix na czołówkę wyjeżdża.
Szwagier. Co to było?
<laughs> Co to za jaskółka?
Nokia trzysta dziesięć. Nokia trzysta dziesięć.
Kurde, do cholery! sto procent uszkodzeń!
Auto na powrocie.
Bagier dwieście dwadzieścia.
Tak. Na górę.
Kurde, stacja.
Dobra, wyprzedzam chodnikiem, kurde. A nie się wleką. O panie, w znak wjechałem. Kurde. Pod prąd! Kurde! Barany nie umiem jeździć! Z baranami, kurde.
Na górę jaki to?
Panowie.
Muszę znowu wczytać przez tych idiotów.
Idiots on the road.
<clears throat> Dobra, to muszę wyciąć ten fragment w filmie. <laughs>